Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Ares! <laughs> Ares tam leży. Witam Was. Witam serdecznie. Dzisiaj zimno jest, 6 stopni. Ale wiecie co? Przyjechałem tutaj, teraz wam, ponieważ <laughs> dowiedziałem się, że ten budynek, który tu jest, powiem tak, te śmieci na pewno znikną wszystkie, które tu są. Także to mnie bardzo cieszy. <clears throat> To wszystko tutaj zniknie. A na sam początek wam powiem, <sighs> Ibuprom żel dla sportowców, sport jakiś taki i okłady z kapusty <laughs> na noc. Już jest lepiej z kolanem moim, także nie martwcie się, jak będzie wszystko ok. Będą filmy, wszystko będzie. Te beczki tutaj, to wszystko. Po tą beczkę jeszcze przyjadę. Część beczek już jej ktoś tu wziął. Widzicie to, co tu jest? Tam był, ludzie byli na dachu. I to będzie wszystko wyremontowane. Ares. Widzicie? To co tutaj jest? Ta hala. Nie wiem, czy te budynki też, ale myślę, że ta hala tutaj będzie wyremontowana. Bo tak rozmawiałem tutaj, nie wiem, czy z właścicielem, czy nie. I to będzie magazyn budowlany. Także jak tutaj będzie magazyn, coś się będzie działo, to myślę, że to będzie wyremontowane. Dobra, muszę <laughs> przerwać na chwilę, bo żona dzwoni. Dobra, jestem. I z tego się bardzo cieszę, bo myślę, że tego tak nie zostawią. Tu wszystko będzie uporządkowane, będzie zrobione. Tam jakiś rowerzysta przyjechał sobie popatrzeć. Patrzcie, ile tych profili do okien. Tam coś robili na dachu. Także może będą nowy dach zakładać, papować albo coś. No i będą tutaj, myślę, że to wszystko <laughs> uporządkują. Bo tu, nawet tu patrzcie. Zaraz wam tu pokażę. A nie, tędy nie pójdziemy, bo tu szkła są. Chodź, Ares. Ares.
Ale kolce. Ale kolce. O, widzicie? Z dachu zrzucają starą papę i to będzie wyremontowane. No i myślę, że to wszystko zniknie, bo to już raczej będzie wszystko prywatne, wykupione. Także już tego bomby ekologicznej tu nie będzie. Ja jestem zadowolony. Dobra, muszę wam coś pokazać. Jeszcze za chwilę w samochodzie. Dobra. Zaraz wam otworzę samochód. Proszę. Beczka. I te pojemniki, co zostały. Bo ktoś wziął już. Jeszcze jedna beczka jest, to myślę, że jak przyjadę po nią, tam stoi, to jeszcze będzie stała. Zobaczymy. Bo tu ludzie się kręcą i biorą <laughs> takie rzeczy. Ja raczej złomu nie zbieram, ale co mi tam, Ares wejdzie, po jeszcze jedną beczkę przyjadę, oddam to na złom. Przy okazji tu już tego śmiecia nie będzie i zatankuję paliwo za to. Zobaczymy, ile będzie litrów. <laughs> A co? Tak ogólnie zrobię może jeszcze raz, jak jeszcze raz pojadę, to zrobię 20 km. No, czyli jakiś litr paliwa spalę i zobaczymy, ile za to dostanę. I zatankujemy paliwko. Idę zobaczyć, czy to już się rozleciało całkiem, czy nie. A że tam koło złomnicy jest stacja benzynowa, to od razu to, co dostanę, to zatankuję. A co? Choćby było, wiecie. Ares, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ares, chodź tu, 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 chodź tu, chodź tu, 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 tu. Siad. Ares, siad. Ares. Dobra, leżeć. Zostań. Bo tu, wiecie, tu szkła są. Nie chciałbym, żeby znowu mu się coś wbiło do łapy. No nic, tu już nic ciekawego nie jest. To, co było, to zostało. No dobra, to uciekamy na złom. Przyjadę jeszcze raz, wezmę następną beczkę, oddam to, zatankujemy i zobaczymy. <laughs> Zobacz, to już nie chodzi o to, czy się opłaca. Chodzi o to, żeby to się straciło, tak? <laughs> Nawet te parę pojemników i tak dalej. <clears throat> Jak wezmę, wywiozę na złom, no i tak muszę jechać w tamte okolice, to mówię, a co mi zależy. Tak wpadłem na taki pomysł. No. <laughs> Dobra, to lecimy. No to jesteśmy. Skup złomu. <laughs> A takie są ceny u nas.
<laughs> Ares ma miejsce. Także spoko. Weźmiemy tu. Przykryjemy trochę, jakby się tak obijało, to... O, właśnie. Tamto już rozładowałem. Także jeszcze tą beczkę zawiozę. No i zobaczymy, ile dostaniemy i pojedziemy od razu na tanksztelę, na stację benzynową. To jeszcze z drugiej strony zajechałem. Tu opony jak leżały, tak leżą, ale zobaczcie, widzicie, już się coś zmieniło. Tu było dużo opon i już nie ma. I myślę, że tu wszystko tutaj to zniknie. Idę jeszcze tu zobaczyć. No dobra. Myślę, że powoli to wszystko wywiozą. Będzie ok. <laughs> Dobra. Cieszy mnie to bardzo. <laughs> Bardzo mnie to cieszy. Jak to wpadnie w prywatne ręce, to myślę, że to i będzie tutaj funkcjonował jakiś magazyn budowlany, to myślę, że to wszystko tutaj się uporządkuje i będzie czyściutko. Dobra, lecimy na złom. <laughs> No to co? <laughs> Jesteśmy równo 55 zł dostałem. Także za śmieci, widzicie? 55 zł za śmieci. I teraz pojadę na tanksztelę, czyli na stację benzynową. <laughs> Na stację benzynową. I zatankujemy za te 55 zł. Zobaczymy, ile dostaniemy paliwa. I odejmiemy od tego litr, 1 litr paliwa i zobaczymy, ile będzie na... Czyli się opłacało. Czyli się opłacało. Dobra, to jedziemy. No to co mamy to? 55, trochę przekroczyłem 5 groszy. To mamy <laughs> 7,90, no 8 litrów można powiedzieć diesla. No to minus ten litr, to zostajemy na czysto, mamy 7 litrów paliwa. Także no super, to jeżdżę ponad 100 km za darmo, za śmieci po prostu. Za to, że wziąłem stamtąd śmieci, po prostu mam jakieś 100, 130 km, może 40, w zależności <laughs> ile tam pali samochód. Jazdy za darmo. Za te śmieciuchy po prostu. No ja jestem zadowolony, idę zapłacić teraz.
No dobra, ja będę uciekał z Areskiem <laughs> do domu. No i dzisiaj taką przygodę mamy. Za śmieciuchy po prostu kasiorę, paliwo, o, tak powiem. Także no fajnie, 7 litrów paliwa, można sobie jeździć za śmieci po prostu i tam ponad 100 kilometrów zrobić. Zobaczcie, takie są ceny paliwa teraz u nas. A ja płaciłem te 6,89. Trochę drogo, no ale cóż, co zrobić, no. Po prostu i tak musimy jeździć, i tak musimy <laughs> tankować, tak. No dobra, to ja się z wami żegnam. No i jak się wam podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A jutro coś ciekawego zrobimy, chyba że będzie padać, nie wiadomo co, ale myślę, że na jutrzejszy odcinek też was zapraszam, bo będzie bardzo ciekawy. Taki troszkę inny znowu. <laughs> Tutaj śmieciuchy oczywiście, no to jest no standard, bo i pokazywałem, i po prostu to, co sprzedałem, to też śmieciuchy są. I to chemiczne jeszcze. Ale już ich nie ma. Przynajmniej część wywiozłem sobie i mam za darmo paliwko. No to trzymajcie się i do następnego, pa pa.